Elo, elo, tutaj Filip. Może pokażę bardziej. O, żeby było światełko. O. No. Ten film po prostu nagrywam tak o, tak se po prostu. I będzie wam ci, którzy może czekali, nie wiem, czy ktokolwiek czekał na tą piosenkę, to jest za mało czasu, żeby ją wymyślić. No. I nagram odcinek. Mówię cały dzień Kubie tak. I Kuba będzie szczęśliwy. A ja będę smutny. Zostawcie łapkę, żeby mnie pocieszyć. No bo... No wiecie, no. Będę musiał się na wszystko zgadzać. Będę musiał powiedzieć, jak Kuba powie, daj mi konsolę, to ja będę rozczarowany. Bo ja dużo lubię grać na konsoli. No. Jakiś czas temu zjadłem śniadanie. I wypiłem nie, kakao jeszcze nie wypiłem. Ale herbatę wypiłem. Człowieku. Myśl, Filip, myśl. Nie wiem co. Ja nie wiem, co mam powiedzieć po prostu. Nie wiem. Ja nic nie, ja już nic. Jak myślę o tym odcinku, mówię cały dzień Kubie, tak, to jest... Nie, nie myślę o tym, Filip, nie, lepiej nie myślę o tym, Filip, nie. Nie. No, to by było chyba na tyle. Taki odcineczek krótki. Wcześniej jak próbowałem nagrać, to tata wbił do pokoju i no. Bliźniaki nagrywam! Powiedzcie coś, cześć, albo elo, albo siemanko. Cześć. No, Igor powiedział cześć, a Wiktor leń. Nie. Ej, teraz widać, jakbym się patrzył przed siebie. Ale patrzę się tylko na was. Teraz się patrzę przed siebie. Albo...
Teraz się patrzę przed siebie. No. Więc próbuję zrobić takie, że walę w kamerę i się wyłącza odcinek. I...